Budzę się, budzi mnie, budzik nie, ludzi zgiełk, to zły sen odbiera tlen. Ucisz dźwięk ludzkich męk, uśpi lęk, bo w tym sęk. Czuję, że się wypalam, nie do przebicia skała, bo nie do życia ten palant. Przecieram oczy, desperat po nocy, chcę pomocy, syzyfowy głaz się toczy, ciągnę losy, ciągle bosy. Pali gleba, z towarem biegam, dla chleba, raj zabrała nam mewa, grzech opiewam, ja to dewiant. Zdechnę, to w piekle, mam miejsce zapewne pewne, niepewne, szczeblek meble ze mnie zdjęte, kroczę we mgle. Orędzie w obłędzie, reguł dekret, oto przekręt, oto sekret, że defektem, efektem to jestem ścierbem. Według litery prawa, giwery dawaj, napad na bank, zamach na świat, kara dla psa, parada trwa.